<laughs>
Mam kowadło! Kurde, a mam coś lepsze.
Kurwa, zrób dwa za karę.
Nie, nie starczy mnie było na jedno.
Kuźwa, no to mówiłaś, że masz tak dużo tego żelaza.
No właśnie myślałam, że mam dużo, okazało się, że nie mam dużo.
Kontrola. Kontrola. Żelazo, żelazo, żelazo.
Co kontrola?
Jest ruda żelaza.
No dlaczego?
A co, co to za krzak?
Masz, czekaj, masz tylko dwie sztabki. Właśnie to jest do kraftowania też.
Co to? To jest szczuwa...
No, do...
Aha, no. Nie wiem.
Znaczy tego, chodzi de do dekoracji, o.
Wyruszam. Ruszam na przygodę życia. Przygoda życia. Po żelazo.
Budu, budu, kopiu, kopiu, kopiu. Kopiu, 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 kopiu. A. Kopiu, kopiu, kopiu. Halo, gdzie jest Savi? Na mapie go nie widzę.
Nie ma go. Nie ma go. Odszedł z tego świata.
Ty bez kit. Ej, bez kitu ja go nie widzę. A jest tu kaktus, ja pierdolę. <laughs> Zlał się z zielonym tłem i go nie było widać. No właśnie pieniądze sobie muszę schować, no przecież.
Kurczę, u niego można było kupić też. <gasps> Krwawy księżyc.
Wchodzi krwawy księżyc. Nie dupcę.
Savi, broń, walcz.
Ja idę do ciebie, idę do ciebie, ja idę do ciebie, do ciebie, do ciebie, do ciebie.
Savi, walcz, walcz.
O co chodzi?
Bądź, walcz dzielnie.
Dobra,
Kurde, jeban,
A co się dzieje
ja to już...
je, jebanek mi uciekł.
teraz?
Sklep, chodź tu, dawaj mi hełm. A tu masz więcej, tu masz jakiś nóż do rzucenia.
<laughs>
Nie.
e, będą ci wchodzić do domu, Savi.
O, jest.
Nie mogą.
Bo e, jak... Ale jak krwawy księżyc wchodzi, to drzwi otwierają.
Kurde.
Potrafią otwierać drzwi wtedy.
Nie, to zamuruję.
No.
Mam jojo! No co ty robisz?
Już nie wejdą.
No!
No, Savi, oszukujesz, walcz.
Zostaw.
Walcz. Walcz. A!
I oddaj moje drewno.
O, przyda mi się.
No widzisz, złodziej, złodziej.
Przyda mi się, dzięki.
O. A.
Walczyć. Tam może być jakaś panna młoda albo pan młody i będziemy mieli fanty. Walcz, Savi. Nie bądź, no, tym kretowym yy, tchórzem.
Ja buduję.
A jeszcze hajs pozbieram przynajmniej.
Co ja chciałem?
I tak coś
Oni tu nawet
Aha, hełm.
słabo, może przez...
wejść nie
Hełm muszę założyć na ryj. O, weźcie światło. Harry Potter. Harry Potter. O, a właśnie, hajs muszę odłożyć.
Kurde, ile ceny mam. No.
Jak mi spadnie, to będzie smutno. Jestem bezpieczny. Idę dalej.
Kurde, ile tego mam?
Kurczę, niech ktoś ich pokona wszystkich, bo za ciemno się tu zrobiło. Tak być nie może. Ogłaszam, że tak być nie może.
Ja nie mam czasu.
No to, no to walcz z nimi.
Jak nie ma czasu? Ja jestem, no...
Ja buduję.
<clears throat> Co budujesz? Coś dobrego przynajmniej?
Dziurę.
Aha.
Studnię.
Na mapę, wejdź sobie na M i zobaczysz, nie?
A no. A no widzę.
Że co? Coś ci się głos zmienia.
Co ja zmieniłem?
Nieźle.
Chyba zrobię to specjalnie.
Jesteś takim zmi- zmiennogłosem.
Czemu jest jakiś Terraria dwukropek jak piasek je, to nie szczeka?
Co?
What? <laughs> What? Ej, ty golemie, sio, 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 sio.
Przeżyj to są. Lepiej, lepiej mieć bumerang.
Sio, sio, sio.
Dobra, ten slime jest za głupi. Nie przyjdzie do mnie.
Bez kitu.
O! Jezus Maria się wystraszyła. No i się wystraszyłem.
Ja, jak mnie zawiesiło.
Kurwa, mój bumerang.
Nie, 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 ja zaraz zginę, nie, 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 sio, sio, sio.
Come to papa. Na szczęście to był zjebany głaz.
Łok, łok. Jezu. A ja tam na, tam na dół chcę się dostać, tylko nie mogę, bo ciągle mnie coś atakuje. Znowu! No, no kurwa! Stawiaj mi tą wodę.
<laughs> No jest.
Spadaj stąd.
No kurde, przynajmniej już jej nie ma. Teraz jest dobrze. Ja tu muszę zrobić zabezpieczenie.
Kurde.
O, super.
Mogę pochodnie zrobić?
A! Bym się spierdolił. Kurde, to nic nie ma.
Mogę, na szczęście.
Kurde, tylko traciłem tutaj siły moje.
Nie, jest dobrze.
Ale prawdziwe. No nie! No nie, moja pochodnia!
Żegnaj woda. Nie będziesz mnie tu wkurwiać.
No kurde! Przecież ziom. <laughs>
Żegnaj woda. No muszę się jej pozbyć.
Ale tam jest na dole pewnie coś ciekawego, a ty mi to teren!
Goodbye.
Jest tam coś ciekawego.
Dobra, taka, taka mała kałuża to już ci daruję. On dalej w swoim domku i tam jeszcze zginął w dodatku. Ja pierdolę.
No, kurde. Nie, zaraz zginę! Nie!
Pathetic. Pathetic. Ja to gówno.
No to nie, nie gramy razem, nie?
Kurczę, jak gram sam, to nie mam.
To my gramy w ogóle?
No nie.
Nie. My śnimy.
Nie.
Au. Gówno zombie. Muszę ci coś, muszę ci coś ważnego powiedzieć.
A ja nie.
Kurde mać, co ty to, co ty, co ty tu masz za materiał?
Znowu.
Kurde.
Gdzie?
Aha, co to jest? To szkło?
No.
A to z piasku żeś sobie zrobił szkło. To czekaj, posłuchaj.
No tak.
No.
Muszę ci coś powiedzieć.
O, tak. Widzisz, jestem cały kaktus już.
Lubisz to. Lubisz to. Kurde, ty, to naprawdę to jest studniodom. Jak nic. Czekaj, to patrz, dam ci zabawkę, że byłeś, byłeś dobrym chłopcem, masz.
Jestem cały z kaktuska.
I, no nie, to, <laughs> nie tak. O, masz. Bądź posąg anioła. Będę, będę miał teraz anioła stróża. Kurwa, już nie ma miejsca w moim domku, ale jestem bogaty. Ja pierdolę.
No ja muszę się rozbudować za niedługo domek, bo to jest...
O, za drzwiami go postawię, to teraz przynajmniej jest za drzwiami chuj.
O, nie mam jeszcze zepsuty po... A, zepsuty posąg. Co to jest za zepsuty posąg? Już nie mam gdzie go postawić, postawię sobie go tutaj. Nie wiem, może go się da jakoś naprawić albo coś. Chuj. O, może zrobię sobie od razu teraz tą nóżkę mocy i Savi aż mu y, y, kaktus opadnie. Jak to zobaczy. W sumie. <gasps> Mogę zrobić złotą koronę. Będę królem waszym. A od złotej korony to już tylko krok od bossa.
Czy za
Ale nie będę się poświęcał. Kto z was ma jeszcze złoto?
No nie, nie.
Bum! I to strzela w kosmos. I to leci! I w chuj leci! Kurczę, tylko teraz many potrzebuję więcej. I to przebija się przez potwory. Ej, czekaj, to nie wszystko. Popatrz jeszcze, co tu mam fajnego. Blok, blok cukierkowy. Cukierek.
O, ładnie to wygląda, no. Fajnie.
I jeszcze coś.
Boże, a ja żyję.
Teraz już normalnie umrzesz. Popatrz i płacz. O kurwa! To jest chyba dalszy
Normalnie umrzesz, popatrz
Ej, to
niż...
i płacz, what the hell?
wygląda...
To ma chyba dalszego y, rozmiara niż kurczę topaz.
To, wy...
Zowy, popatrz. Patrz na to.
to wygląda jak od tego...
Kutas.
O, o Aliena.
Patrz na to.
What, what the hell?
Ła! I...
To wygląda jak kręgosłup od Aliena, albo ta szczęka, co ma w ryju jeszcze jedna.
Czekaj. Do drzewa da się przymocować? Nie da się. To czekaj, zabiję wieżyczkę z, cuk z cukierka. Kurwa, gałązka przeszkadza, no zjebane te drzewa. Kto wymyślił drzewa?
Co wy tam tworzycie, kur...
Znaczy, że patrz na to teraz.
No.
Spider-Man! Piąk! I nie spuszczam się. <laughs> I
<laughs>
Coś słaby.
patrz, patrz na to, jak sobie fajnie mogę chodzić.
No, to jest fajne, no.
A ty, a ty teraz możesz się co najwyżej przekopać.
A ty mi co możesz zaoferować ciekawego? Mati?
To jest tu... To. Pierdol.
No, co możesz mi zaoferować ciekawego?
<laughs>
Ja mam buty Hermesa.
Dodałem.
Nie chcę butów Hermesa.
Dodatkowe.
Ja mam fajniejsze rzeczy. Ja tu, ja tu buduję lizakowy raj przy tych przy drzewkach.
No to nie.
Dobra, już, już nie mam więcej lizaków. Jestem królem.
Ja już to czarno widzę, nie?
A teraz jak to zrobić? Musimy mu pokazać, kto jest prawdziwym, jedynym królem, czyli w sensie, że ja. Ale niestety, za, no i ten fałszywy chujek zabrał mi koronę, więc za to, że co on wydropi, to to jest moje, no bo poświęciłem koronę.
Gdzieś ty jest?
No, przy tej studni. O Jezus, o Jezus, co się stało?
No nie.
A! Do widzenia. <laughs> A! Jebany chujek, on się telefon... Sami walcz! Walcz, sami, sami, tchórzu! Walcz! Co on myśli, że on ci nie wejdzie? A, zajął się tamtą.
No.
On się teleportuje!
Sami, walcz!
Ha, ha!
O fuck. Zostałem sam! No! Ha, frajer. Nie, zabije nam tych ziomków.
Aha.
Savi, walcz, człowieku, kaktusie. Puść.
No i uciekł, nie?
O fuck.
No gdzie ty tam polazłeś? To byśmy kółko takie robili. Chociaż...
Eh, ha, ha.
Teraz, o.
Savi, walcz! No tak, kilofem go. Savi, rób coś. Nie mam many. Czekajcie, pomogę wam.
No raz. <laughs> Co za łajz.
Ah!
Eee!
Dawać mi many!
Kurczę, tyle koron. Tyle koron na pas- zostawionych bez na pastwę. O, Savi,
Dobrze, że...
Ej, ja zginę zaraz.
przeżyj. Ale patrz, jak go dobrze zabijasz. Dobrze ci idzie.
Au! Dobrze, że te chmurki coś dużo dają też.
Musi mi się żyćko odnowić.
No weź sobie miksturkę. O, utknął gnojek.
No wziął, tylko teraz...
Dobrze mu tak, za tłusty jest. Zaraz nas zabije.
Ale zaraz nam...
A!
O, właśnie.
Eh, trudno, to są ofiary, na które jestem gotów. Wy też zresztą. Gincie. Savi!
On mniejszy się robi, mniejszy się robi!
Chodź tu!
Au! Nie!
To sobie wziąłem.
Walcz, Savi! On idzie do ciebie.
No!
Zrób mu coś. Zrób mu kuku.
No!
Ukuj go kaktusem. Savi, ja mam propozycję. Ty jesteś człowiek kaktus. To niech on cię wessie do środka i ty go wtedy...
<laughs> Został sami zabity.
<laughs> I ty go wtedy byś, kurczę, kuł kaktusami, tymi kolcami.
Ale już się mniejszy robi. Halo, halo, mniejszy. Au!
No bo tam w środku jest, widzicie, tam w środku jest fałszywy chujek, który zabrał mi koronę.
Tu masz koronę. Odwróć ją.
Ach, ale frajer utknął, głupi frajer.
Nie!
A, <laughs> Savi! Czemu ty się dopiero teraz zrespiłeś? Ała, zaraz ja sam zginę.
Nie wiem.
Miksturka. A. Savi, bądź dzielny. Walcz. A. A, mój Spiderman nie działa. Spiderman. A, głupi frajer znowu utknął tu razem ze mną. Gień, oddaj moją koronę, chujku.
Zaraz zginę!
Oddaj moją koronę!
Zaraz zginę!
Oddaj koronę, jestem bohaterem.
On zaraz zginie!
Ała, ała, boli.
On zaraz zginie!
Oddaj moją koronę.
Łapać go! Łapać go!
Kurczę, on teraz się przemieszcza, bo jest chudy.
Nie!
Żegnaj, zamknę ci drzwi, czekaj, aż się zdążyła wyjść. A! No, do samego domu!
Masz za karę.
Ogłaszam studnię, nasz bunkier. Chowmy się tu. A! A!
No, macie za karę.
Au! A! Ała! A! Wypluł dzieci! A! A!
No i ty wszystko wziąłeś. Co tam było?
Król szlam poniósł klęskę. Bułka z masłem, ja wiedziałem, że tak będzie. Fanfary!
Ale nam ten kupiec zginął i co teraz? On drugi się nie zespił, widzę.
Musimy oddać mu respekt. Savi, przygo- przygotowałeś na tą okoliczność coś specjalnego? Wygłoś nam poemat na cześć naszego bohatera, kupca z brodą. O, patrzcie, co za gówno.
To...
Patrzcie, co za gówno jest.
To jest. <laughs> A, prezent.
Patrzcie, co za gówno wydropił. Tadam. Tylko nie wiem, do czego to służy.
No nie. Jak to nie wiesz?
O! O kur...
Do dekoracji.
A nie, to maska, przedmiot wyglądu. Kurczę, a ten jebany król szlajmu, szlamu, wiecie, co może zrobić? On może wydropić slajma.
Co?
I wtedy slajma może wydropić.
Co?
I wtedy można go ujeżdżać. Jestem, jestem glutem. O! A mi...
Galaretka, kuźwa.
Kurde. To, to mi jeszcze nie wydropiło.
I jeszcze to skacze, jak chodzi.
Ej, mam do tego jeszcze bajer. <laughs> Zryj to, zryj to, zryj to, zryj to, kurwa.
Nie! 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 A! Kurde, ej, lepiej się cała, ty, cała tyknę, co to jest?
Dawid, chodź tu. Do du... Lep...
Szlam, pokrywa cię warstwa szlamu i, i się kleisz. Le.
Tak? O, nie wiedziałem.
No, tak, taki, taki komu, komunikat mam.
Żryj to, żryj to, kurwa. Żryj to, jestem slajmowym królem.
Ej, bez kitu i to nie chce zejść.
Zajebał mi koronę, ale oddał mi swoją głowę.
Ej, ten...
Sawi, gdzie ty jesteś?
Nie, nie ma, ja uciekłem.
Ej, gdzie ty jesteś?
Ej.
Ja chciałem ci tutaj z...
O, dobra, przeszło.
Ja chciałem pokryć cię.
A ja stoję w miejscu, a ty koło mnie chodzisz.
Ale tam się skamuflował.
Jak stoisz w miejscu?
Ja stoję w miejscu, a ty chodzisz koło mnie.
Kurwa mać, ty człowieku kaktus, ty, ty musisz zmienić te ciuchy, bo to nie idzie cię poznać. Ty jesteś w ogóle niewidoczny.
Ej, to jest, to jest taki...
Tu stałem cały czas, a ty chodzisz na dół do góry, na dół do góry.
Popatrz. No bo ja cię nie, nie widziałem w ogóle. Ja jestem, ja jestem ninja, mam koszulkę ninja.
No to jest kameleon, kurde, nie.
Mam koszulkę ninja, a jestem bardziej widoczny od ciebie. Masz, masz, masz mój slime.
To jest kameleon, kuźwa.
Masz moje odchody. Zryj to, zryj to, ci może te kolce urosną bardziej. Dobra, zbiórka u Sawiego w domu.
Znowu.
Zbiórka. Zbiórka. Zaraz zobaczymy, czy to zadziała za dnia, ale chyba działa.
Eee, czekaj, bo zaś se chowam.
Tararą, tararą. Dobra, dwóch na raz, a co się będziemy ograniczać?
Zawiesił się.
A czek...
O!
No, może się uda.
Ciekawe, czy dynamit coś da.
O.
Gram w piłkę.
Nie da się dwóch na raz. A! Żegnajcie. <laughs> Nie bójcie się, uratuję was. <laughs>
Kuźwa! Nienawidzę cię, nie?
Ej, ale ja mam patent, patrzcie, ta studnia jest, będzie zajebista.
Ej, ej, co?
No bo on się do mnie...
Ej, co się z moimi rzeczami stało?
Patrzcie, widzicie to?
Halo? A, Sawi mi wziął rzeczy, dobra.
Te.
Ja mam.
Ja mam zajebisty pomysł, no bo przecież on teraz do mnie, widzicie, on się zablokował. Bo on się do mnie nie przeteleportuje.
Oddam ci rzeczy. No. Ej, no i wygraliśmy grę.
No. Wygraliśmy grę. A kurwa!
No.
Przeteleportował się do mnie. A!
Przeteleportował się.
No! No!
No i masz za karę.
<laughs> Zginęło wszystkie.
No i macie za karę.
No dobra, przeteleportował się, ale myślałem, że tak spadnie i da mi spokój.
Ej. Nie! Nie! Nie!
<laughs>
Ja chcę moje trzysta osiemdziesiąt...
O, teleportnął się.
Kurczę, na tej...
A chcesz trzysta twoje, co?
Teraz na tym...
trzysta osiemdziesiąt...
<laughs> Teraz na tym dnie tej studni...
Ej, dobra, weź
A! Fuck you! Głupi...
Ej, udało się. Zabiłem go.
A, dupa zrobiłeś.
Zabi... A, gdzie go zabiłeś?
A! Ratunku!
Teleportował się? Aha.
Ej, czemu tak długo się...
Ratunku! Ratunku!
Nie wiedziałem.
Ratunku! Ratunku!
No weźcie!
Ratunku! A, a. Dobra, chyba mam jakieś rzeczy. O, mam... A!
Wszystkie...
Nie zdążyłem.
Ej, ty.
To za chuj! Dobra, zabić go!
Samy dasz radę! Ej, czemu tak się długo się nas o co chodzi? Co się dzieje?
Goodbye. Goodbye.
Zostały trzy hity, trzy hity.
Ej.
Kurczę, ta twoja studnia ma teraz pełno skarbów.
No, bez kitu.
Na jej dnie. Ty wiedziałeś, co robisz tam na...
<laughs> Ej, ale...
A, fuck! Fuck you!
<laughs> Masz za karę.
Fuck you! A, zdążę, zdążę, zdążę.
Przeżyj! Przeżyj to sam!
No!
Przeżyj to sam!
A!
Nie!
No!
O, przeżyłam, przeżyłam!
Niech no, kurwa.
Żeby nam te rzeczy nie poznikały, nie?
E, one tak szybko nie znikną.
O, do, nie, poznikają.
Zabić go!
Nie, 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 ja tu jestem.
Kaktusem go!
Ej, bez kitu ja mam tu tyle rzeczy niepotrzebnych, że to jest
<laughs>
No, no zabij go!
masakra, nie? Dobra!
Zabij go!
Dobra!
Zabij go!
Dobra!
Bij go!
A ją w ziemię wchodzi.
Ej, on się buguje. O, właśnie.
No.
A!
A, kurczę, nuby. Wszystko muszę robić sam. Fałszywy...
Gdyby...
Nie wejdziesz tu, you shall not pass. O fuck.
No, jasne. <laughs>
A! Tak to się robi mój hack. Spider-Man.
No zaś się telepotnie, nie?
Spider-Man. Spider-Man.
O, leci do ciebie.
Spider-Man. Hehe, jestem na to odporny. Uh. Dobra, jak, jakieś rzeczy mam, mam jojo.
Ale bez kitu długo się respimy.
O, chmurka, niech mu pada deszcz.
Moje jojo, no!
Niech mu pada deszcz.
I moje chmurkę masz.
Niech mu pada deszcz. Kurwa, mana mi się skończyła, no i chuj w dupę tak to.
Dawaj mi!
Jojo, jojo, <laughs> jojem go. Czekaj, to masz to jojo. Walcz jojem. Jak to się daje? O, mam dużo rzeczy.
No, wyrzuć tak.
Masz, walcz jojo. <laughs>
<laughs> Upadłam.
Ale mam wasze buty. O, bumerang. Bumerangiem go albo chmurą.
Ale bez kitu ta chmura to dużo daje.
Eh, walcz, walcz, chmuro.
O.
Jebiesz go. I bumerang. Piuch. Wiedziałem, że ten bumerang okaże się życiem. Ona... Ona... Aaaa!
No, macie zakarę.
No! O! Przeżyłem w ostatniej sekundzie. Jakieś rzeczy znowu pozbierałem. Mam miecz kaktusowy.
O mój.
Eh. Czekaj. To kurwa, macie, walczyć, kurwa. Masz, walcz.
Ale nie!
Aaaa!
<laughs>
Kurwa, ile tam jest miedzianych pierdół.
Przeżyłam! Przeżyłam!
Walczyć, walczyć!
Ale mi to...
Lecz go, kurczę, prawie kwaśnym deszczem.
Ej, ale... O, mam bumerang! Mam bumerang!
Kwaśnym deszczem go już prawie pokonałem.
A zginie!
Co za kurczę nuby, on ma już tak mało życia. Czemu wy ciągle giniecie? Czy wszystkie muszę zajmować się sam?
O, a po kogo to?
Wszystko znowu król Mateusz.
A po kogo to? A po kogo to?
I szybko, szybko, zanim się zjebany zespawni.
Wszedł mi do domu.
A! Hak! Mój Spiderman! A! Kurwa, jebany chujek! Ta, ta, ta...
Szybko! Bo
<laughs> Gincie! <laughs> On już jest taki mały, aż się zaciął.
Nie! Zablokował się, zablokował się!
Jest, dziękuję. Ani
Zaraz się tu
Sami!
żadnej broni nie wziąłem.
teleportnie. Gdzie? Ej, kto pozbierał wszystkie rzeczy?
Ja?
Ja!
<laughs> Ale nie mam broni żadnej i tak.
Ja mam kilof.
Ginę!
Po jeden kiedyś zdechnie. Sawi, oddawaj rzeczy. Ała, coś pozbierałem.
Sto życia, sto życia, sto życia!
O, mam łuk, ale nie mam strzał. Czekaj, pomogę wam, pomogę wam.
Sto życia, sto życia, sto życia, sto... Już mam mało życia, już mam mało życia.
Dobrze, dobrze. Morale mu obniż, morale.
To tylko, to wszystko, co mam. Mam pierdziuszka. Zasmrodzę go.
Ech, masz miecz przecież miedziany.
Walczyć, walczyć. No dobra.
No. Jeszcze trochę.
Power Rangers, Power Rangers, Power Rangers.
Tylko za niedługo się jeszcze zni.
O!
Jezu.
W końcu zdechło. Kurwa!
Nie!
No, no.
Nie!
Ten, ten oczywiście pierwszy spierdolił, no. O, pistolet szlamowy znowu wypuścił.
<laughs>
No kurwa, jakby nie było nic lepszego. Dobra, oddawać moje rzeczy.
Czekaj.
Skończyło się. O, dwie koszulki ninja. Kto chce drugą?
Ja chcę.
Nie chcę butów.
Kto miał regenerację?
Wypierdalaj z tymi butami. Ja, ja życie.
Ja...
No właśnie, ja miałam buty.
Ale ja też mam le... miksturę
One hour later.
leczenia.
Ale ja mam trzydzieści, czy ja mam maksimum? A dobra, nie chcecie to nie.
No dobra, no to chyba wszystko, tak?
Czekaj, ty?
Nikt już z was nic nie ma?
Co jeszcze mi chcecie dać?
Ja chcę dać ci...
Nie wiem. Ja, znaczy ja nie mam, ale nie wiem, czy coś macie mojego.
Powiedzieć ci to, a następnie powiedzieć ci to. <laughs>
No kurde mać!
A, uciekaj!
Wziął...
<laughs> Uciekaj, uciekaj! O, przeżyj!
Po co my się dzieliliśmy tymi rzeczami?
Nie chcę zginąć, jestem za młody, by zginąć.
Nie wiem, co...
A! Czemu on za mną leci?
No hełmy!
Niech idzie do was, kurde. Weźcie go sobie.
Hełmy, przecież pancerz.
A.
O właśnie, pancerz. Dobra, hełm niech ten.
Weźcie go sobie.
Łuk proszę mi oddać.
Weźcie go sobie.
O, nie ten drewniany!
Nie wiem, gdzie jest. Poszedł w pizdu.
Ja nie miałam drewniany.
A, wrócił.
O właśnie, dziękuję.
Weźcie go sobie.
Strzały na pewno też. Strzały jeszcze.
O, wydropił miksturkę.
O, dobra, wszystko.
Kurwa!
Nie!
<laughs> Ratuj się kto może!
Co zrobił?
Nie zgincie, żeby nam się rzeczy znowu nie pomieszały. Nie zgincie!
Dobra, bo sami właśnie
Uciekać!
Zginąłem, jak coś, to nie gincie.
zginął. Dobra, ja je... Nie teleportuj się, nie teleportuj. A, nie! Nie! Nie!
No i pa.
No i lipa. Nie, dlaczego?
Czekajcie, lecą.
Za jakie grzechy?
Lecą dary z nieba. Łapcie tam na dole. A czekajcie, bo mi coś tu przeszkadza.
Ej, bez, ej, ale bez kitu trzeba te podłogi usunąć. Bo on na tych podłogach też dużo zyskuje,
I.
Ale będzie
Rzucam.
kuźde.
ciemno, bo to są pochodnie na tym są.
Jesteście tam na dole? Rzucam ci, rzucam ci Sawi rzeczy.
Nie!
Łap, broń się.
Ale taka źle rzucasz mu, nie?
Nie złapałem.
Moje rzeczy. Ale jak się go rzuca?
No to rzucaj.
Czekaj.
Ja jestem wytrawnym graczem. Ho, widziałeś? Ja się tak robi.
Widziałam. Dobra, zaraz zginie, on zaraz zginie, on zaraz zginie!
Gień! Gień, motherfucker! Gień! Nie trafiam go, nie widzę go. Zejdę niżej. A, za, za nisko! Za nisko!
Nie!
Gień! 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 Straciłem manę. Sawi, niestety straciłem manę.
Nie wierzę.
Musisz zginąć. O, mam manę znowu. Mam manę. Nie zgiń, Sawi.
Czasami.
Sa A, kurwa! Sawi, straciłem manę. Żyjesz tam? A, ciebie już nie ma.
Nie.
Nie.
Ale czekajcie, zaraz będę miał manę.
Sami się chciał dokopać do podziemia.
O, sam się zabił.
O, sam się.
O, lizaki wyszły.
No bo to są te leczące, nie?
A.
Sio. No, i giniesz. Hehehe. O, przeżył. Nie wydropił nam tego slajma do ujeżdżania, no. Do zbida. Ginia taka. <clears throat> Ale każdy ma chyba już pistolet szlamowy i maskę i tą tężarkę, więc takie gówna same.
No nie, no Sawi w sumie nie ma.
Czego nie ma? Pistolet ma.
No tego hełmu.
Ale on, on i tak by nie nosił hełmu, bo on lubi kaktus.
Pistoletek, ale tego hełmu.
Ja mam swój. <laughs>
Czy pięćdziesiąt dwa?
pięćdziesiąt dwa.
Dam ci nawet więcej. Ja mam trochę... A ty? A what the hell? What? What? Serio? Serio?
Cześć. Nie będziecie łatwo do mnie mieli dojść do domu.
Serio?
<laughs>
Co ty kurde otworzysz? Nie wierzę. Aha.
Co się tam dzieje?
Uj, Jezus, ale było blisko.
Daj mi spokój, to otworzy. Czekaj, dam ci od razu te kamienie. Czekaj, czekaj, czekaj.
Zginąć. To jest właśnie to.
Nie da się właśnie sami.
Nie, oczko wyżej.
<laughs> Co to ma być?
<laughs>
Ała!
Jeszcze żyjesz? Kurczę, to chyba muszę jeszcze wyżej.
Jeszcze żyję.
Jeszcze... No dobra, już odkryłem. Miałem, miałem lewy głośnik, czyli lewą słuchawkę do, włożoną do prawego ucha.
Sami przecież. No to brawo.
Ale teraz już słyszę dobrze.
Brawo, nie?
Teraz mi się przynajmniej czaska po lewej stronie.
Bez kitu.
Profesjonalny gamer.
Gamer.
No, bez kitu.
Profesjonalny.
Gamer.
Profesjonalny gamer. Profesjonalny gamer.
Gamer.
Dobra. A to tworzę teraz nos Polaka nosacza.
Nie.
Kurczę, to w sumie chyba wyjdzie penis.
Hmm, to nawet krzywy nie powiem.
Kurde, jest równy. Wszystko...
<laughs> Jest krzywy!
Kurwa, jest krzywa. Czemu tu jest więcej? To coś mi nie wyszło. Ale ja tego kurde nie... To trudno, będzie cieńszy. Chodź tu.
Nie, zrób grubszy. Grubszy zrób, nie cieńszy.
To chyba na, na dole będzie grubszy.
Nie.
Teraz będzie dobrze. To jest... No, to jest bardzo... No i kurde fajnie, tylko jeszcze go się ozdobi i będzie dobrze. Jeszcze gałki mu się zapalą. Co za mną?
Z głową w piach.
Nie.
Kurde, to ja myślałem, że u mnie w domu...
Spadłem.
Do, do, do mojego domu myślałem, że będzie ciężko, a tu widzę, że on po prostu ginie we własnej piwnicy, znaczy tej studni.
No, no.
Jego studnia jest bardziej zabójcza niż wspinaczka do mojego domu. No! Jak będziecie dzielnie je zabijać, to czeka na was, na was nagroda. Jeszcze trzeba ich zabijać.
No to jest, one są cały dzień. Chyba. Albo na parę dni.
Ale żeby, żeby była nagroda.
Nie wiem.
O!
Masz za karę, nie?
Ogłaszam naradę. Y, musimy się uciekać do studni.
Boże, ile tutaj ich się narobiło. O kurde, o kurde!
A tyś nie widziała tego?
Ej, czemu mi się normalna muzyka? No coś ty zrobił?
No i nie, nie wyszło.
O, ręka. Ręka zombie. Nie wiem. On tam gdzieś może jest.
Coś ty zrobił.
A ty widziałaś ten opis?
Ale no to... Tak, opis widziałam, ale dlaczego nie ma go nagle?
Nie wiem.
Co jest grane? Coś ty zrobił.
Może on tam został samotny, bo jest głupi.
Ale nie, on się przecież teleportuje chyba.
To nie wiem, czemu się nie teleportował.
<laughs> Sawiku.
Gdzie ta głupia pipa jest? Pipa! O, udało się.
No szkurde! Drzwi zamykamy?
Kurde mać. To można go kurwa budzić i budzić. Gdzie ta pizda? U kogo się pojawiła? <laughs> Baw się, a, baw się dobrze. Idź, idź do Sawiego, idź do Sawiego, idź do Sawiego.
Nie!
A!
Chcę żyć!
Dobra. No.
Daj mi żyć. Zabijcie go! Zabij go, ja tu walczę ze slajmami, też mam ciężko. Zabij go, może będziemy w końcu ujeżdżać ziomka. Walczyć tam.
Nie.
Walczyć, zabić mi go. Nie po to ja tu zabijam te slajmy i ciężko walczę o życie, żebyście wy nie mo...
Nie, mówię, mówię. No.
A, co ty tu robisz? Idź stąd. Idę stąd.
No powiedziałam, że go
To moje... To, to ja, ja tu byłem pierwszy, to moje miejsce farmienia. Wypierdalaj. Ja tu przy ognisku się dobrze bawię.
I się męczy z waszej strony.
Sawi, powiedz coś. Sawi, powiedz jak tam...
Tu siedzi w domu mi, no. Ginąłem zaraz.
Nie zginąłeś, jeszcze widzę, że... Nie, nie widzę, że zginąłeś. Kurczę, mana mi się kończy. Ja tutaj też mam bardzo ciężko, bo mi się mana kończy. I to jest, to jest bardzo ciężkie przeżycie dla mnie. Walczyć. Walczyć.
Idzie do ciebie, idzie do ciebie, idzie do ciebie!
Do, do mnie?
Tak, idzie!
Ej, wypierdalaj! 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 No! No! Ahaha, bye bye. No, ile slajmów, kurwa, co to jest? Co to kurwa ma być? Co to kurwa? No! No, niech idzie za tobą, no i dobrze.
Kuźwa!
Sawiego jest dobrym miejscem.
Kurde, nie!
O, szlamy przestały spadać z nieba, no i po evencie, no. No event się skończył.
Teraz nie, do Sawiego chyba poszedł.
The fuck, co to tu robi?
No on ma mało życia! Zabij go.
Sawi, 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 Sawi.
Mówię, to to, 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 to chciałam.
Ale mam pełno żeli.
O, mam kondoma, o tak, o tak.
Szlamowy hak.
To, co ty masz?
To jest szlamowy hak.
Kondoma w końcu mam swoje.
Szlamowy. Szlamowy hak! On kilka haków rzuca. Patrz, patrz. Jezu, jak pająk. O.
Widziałem taki pajęczy, ale pajęczy jest krótki.
O.
Kurczę, to taki jest całkiem
Nie.
Mam kaptur
dobry. Daj go Sawiemu.
Kurde. O.
O, ma, a ten ma hełm ninja.
Siu.
Ten hełm ninja wygląda śmieszny.
Siu, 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 siu. Siu, siu.
Mój jest dłuższy. No to stój.
No to co? Mój...
Jestem pani Mikołajowa. Ho, ho, ho.
Ładnie wyglądasz.
Dziękuję. I mam czapkę. Powieszę ci tutaj na znak miłości i... Kurwa, to się nie da? Na znak miłości i... i świąt. Pyk.
O, fajnie to wygląda. Nad kominkiem.
No, nad piecykiem. Gdzie jest? Czekaj, o. Buty pani Mikołajowej. O kurwa, mam buty na obcasie teraz. Sexy. I mam jeszcze czapkę w sumie, to jestem teraz w pełni pani Mikołajowa. Nawet mam takie blond włosy. Te...
Ja mam stolik kaktusowy i krzesło.
Nawet...
Ej, fajnie to wygląda.
Ja mo... Albo... No, no. Aha!
Ale mówię o twoim... <laughs>
Kurwa, twoja zjebana studnia.
To jest kozackie.
Nie, zdą... nie zdążyłem nawet haka odpalić.
Kocham to.
A w dupie se wsadź tą swoją studnię, kurde, moje biedne afro.
A tam sobie zginął?
No, kurwa. No bo tutaj postawił, kurwa, tego kaktusa i wydawało mi się, że tu można stanąć. Ja se stanąłem tu obok, a tu jest chuja, nie dupa, kurwa. Nie ma nic. Tak?
Ale zrobię.
Teraz ci w łysą pałę będzie ciepło.
<laughs> No dobra, nie będzie, zostawię. Trochę chcieć to może być.
Ciąg dalszy nastąpi.
Pi.